Cześć, nazywam się Dominik Borsa. W tym filmie pokażę Ci, w jaki sposób skonfigurować i w jaki sposób dodawać zestawy statyczne w panelu aplikacji SellPander. Dodatkowo pokażę też, jak skonfigurować automatyczne akcje w BaseLinkerze, żeby to, co chcemy, czyli rozbijanie się zestawów, działo się automatycznie. Przejdźmy zatem już do panelu Sellpandera. Na początku, aby rozpocząć pracę z modułem zestawów statycznych, należy przejść do menu ustawienia, jeżeli oczywiście nie zrobiliście tego wcześniej. I tutaj w zakładce opłaty należy właśnie uruchomić moduł zestawy statyczne. Za każdym razem, kiedy chcemy aktywować dowolny okres testowy, możemy to zrobić osobno dla każdego modułu w aplikacji SellPander. Polecam tutaj zerkać, ze względu na to, że często dodajemy nowe moduły. Być może akurat informacja o tym nie dotrze do Ciebie przez inny kanał niż ten. No, wiemy, jak działają zasięgi w mediach społecznościowych. Ok, zatem aktywujemy okres testowy. Możemy tutaj też aktywować taki dodatek kontrolowanie stanów magazynowych. Ja go włączę i pokażę, w jaki sposób działa również w tej lekcji. Ok, zacznijmy od zestawów. No tutaj rozumiem, że będę musiał się przelogować po uruchomieniu tego okresu testowego, także <clears throat> loguję się jeszcze raz. Przeważnie, jeżeli widzisz taki błąd, to właśnie wystarczy się przelogować. Ok, jak dodać tutaj zestawy, jak SellPander łączy się z BaseLinkerem? Zerknijmy sobie na magazyn produktów w BaseLinkerze. Mamy tutaj jakieś produkty, mamy też zestawy. No i właśnie w jaki sposób tutaj możemy działać. Przede wszystkim musimy sobie ustalić, oczywiście to jest dowolne, też tak naprawdę teoretycznie nie musimy, aczkolwiek ułatwia to pracę i sprawia, że nie musimy aż tak dużo zużywać zasobów systemowych BaseLinkera, które są limitowane, ponieważ cała aplikacja działa w oparciu o API, a mamy tylko 100 API wywołań na minutę, więc jakby oszczędzamy te wywołania. Ja tutaj właśnie pokażę, jak w taki najbardziej optymalny sposób skonfigurować Sellpandera i BaseLinkera, żeby razem działały jak najlepiej. I właśnie, musimy w każdym z zestawów dodać części, może być to prefiks, może być to sufiks, w tym przypadku jest to prefiks, słowo zestaw. Dzięki temu Dzięki temu będziemy mogli odróżnić zwykłe produkty od produktów, które są zestawami. I wtedy wpisując sobie nawet tutaj w wyszukiwaniu zestaw, będziemy mieli wylistowane same zestawy. Ważne też jest, żeby pamiętać, że zestawy statyczne, którymi się zajmujemy, czyli takie, które mają zawsze te same produkty, nie rozróżniamy w nich różnych kolorów, miały inny prefiks lub sufiks, po prostu tę frazę w SKU, niż te, które są zestawami z wyborem. Najczęściej stosuję taki podział, że te, które mają wybór koloru, są właśnie ze słowem wybór albo wybor w SKU produktu, bo tutaj właśnie w tym SKU będziemy się posługiwać. Dalej. Dodałem sobie słowo zestaw do nazwy ze względu na to, że łatwiej mi będzie te produkty znajdować. Ok. Mamy tutaj cztery, myślę, że takie fajne, reprezentatywne przykłady. Mamy tak, zestaw kilku podobnych produktów, bo są mąki, trzy różne mąki, jakiś makaron i jakieś drożdże. Tutaj mamy zestaw mąka, drożdże i pasta pomidorowa. Tutaj mamy zestaw 10 takich samych mąk i tutaj mamy zestaw trzech takich samych chlebów i jednej szynki gratis. No to jest bardzo ciekawy przykład. Ok. Przejdźmy na początek jeszcze raz do ustawień. No możemy to zrobić właśnie z tego poziomu lub tutaj. I przede wszystkim po rozbiciu tego zestawu będziemy mieli, przygotujemy sobie najpierw właśnie baselinkera. Po rozbiciu zestawów zmieni nam się status, więc stworzymy na potrzeby tej lekcji dwa statusy. Rozbicie zestawu, brak grupy i rozbite zestawy i tutaj też brak grupy. Możemy sobie też usunąć te statusy inne niż te, które nas interesują. I zamysł jest taki, że każde zamówienie, jak jeden mąż, trafiają wszystkie zamówienia do statusu rozbicie zestawu. Te, które mają ten przedrostek SKU lub w jakimkolwiek miejscu słowo zestaw, będą podlegać rozbiciu. Te, które nie posiadają tego przedrostka lub w ogóle części w SKU, po prostu przejdą od razu do statusu rozbite zestawy i z tamtego statusu już sobie mogą dowolnie wędrować dalej, tak? Czyli jakby tworzymy sobie dwa statusy i musimy je wpleść w nasze automatyczne akcje. No i teraz, jaką akcję ustawić? Ustawiono status, wybieramy rozbicie zestawu i dodatkowy warunek SKU, czyli produkt z SKU, gwiazdka zestaw, bo ja taką frazę wybrałem jako część nazwy. I wtedy, jeżeli mamy taki produkt z SKU zestaw, to tutaj wybieramy wywołaj URL i z ustawień zaciągamy sobie ten token do rozbijania. To jest taki adres, który właśnie wywoła naszą akcję automatyczną. My dzięki temu będziemy wiedzieli, jakie zamówienie, jaki ma numer i też mamy tutaj jakąś autentykację taką, żeby nikt inny nie mógł użyć waszej aplikacji w swoim panelu na przykład. No i tutaj ważne, nie zaznaczamy przerwij po błędzie. BaseLinker często błędnie interpretuje błąd, <laughs> czyli ma fałszywy błąd. Tak naprawdę akcja się wykonuje, BaseLinker zwraca błąd, szczególnie przy dużych zestawach, ponieważ jest bardzo krótki czas na wykonanie takiej akcji. SellPander samodzielnie przeniesie już sobie zamówienie do odpowiedniego statusu. Ok, co z zamówieniami, które nie mają takiego SKU zestaw? Musimy wybrać taką samą akcję, czyli duplikujemy ją i tutaj wybieramy brak produktu z SKU, gwiazdka zestaw, gwiazdka enter. Tak tutaj robimy. I tutaj zamiast wywołania URL po prostu zmieniamy status na rozbite zestawy. I z tamtego statusu już sobie dalej. Oczywiście nazwy tych statusów są dowolne. To są tak naprawdę wszystkie akcje, jakie musimy stworzyć w BaseLinkerze, także jest to dziecinnie proste. Ważne jeszcze, żeby wziąć ID statusu rozbite zestawy, czyli tego statusu, można powiedzieć, sukcesu wykonania akcji i wkleić go tutaj w tym miejscu. Dodam, że produkty możemy pobierać z magazynu BaseLinkera albo z magazynu sklepu, jeżeli jest podpięty. Działa to wtedy w ten sam sposób, tylko produkty muszą znajdywać się na magazynie sklepu, który jest podpięty do BaseLinkera. Też można tutaj zaznaczyć, aby używać cen z BaseLinkera lub z Sellpandera. Jeżeli zaznaczymy, to używamy cen z Sellpandera. Wtedy <clears throat> po prostu proporcja produktów, będę to jeszcze wyjaśniał później, będzie się opierała na tym, co jest w Sellpanderze. Jest to bardzo fajna opcja, ja jej teraz użyję. Jeżeli tego nie zaznaczymy, to ceny produktów do proporcji, że tak powiem, będą brane z tego pola cena produktu. Oczywiście nie cena zestawu, to jest, nie interesuje, cena zestawu jest pobierana bezpośrednio z zamówienia. A tutaj te ceny będą brane, że tak powiem, do proporcji.
Jeżeli chodzi o ustawienia zestawów statycznych, jest to wszystko. Teraz tylko takie zestawy musimy jeszcze stworzyć. Ustawienia zostały zapisane. Wracamy do zestawów statycznych. Jeszcze jedną ciekawą opcją jest kontrolowanie stanów. To jest to, co zaznaczałem w ustawieniach wcześniej. Możemy włączyć kontrolę stanów i ustawiać ceny zestawów w Baselinkerze równe sumarycznej cenie produktów, które są składnikami. Czyli powiedzmy, jeżeli w zestawie jest 20 różnych produktów i ich łączna suma cen wpisana w Sellpanderze to 200 zł, to w Baselinkerze również ustawi się 200 zł. A stany magazynowe działają w taki sposób, że bierzemy te produkty, które są składnikami, sprawdzamy, ile poszczególnych musimy mieć, żeby taki zestaw skompletować. No i zestaw ma taki stan, jaki jest stan możliwych do sprzedania tak naprawdę, tak? Czyli jeżeli mamy powiedzmy 10 sztuk jakiegoś produktu, to jest zestaw, 10 razy mąka na przykład i jest ich 100 na stanie, no to w Baselinkerze do produktu na przykład tego tutaj zwróci się 100 sztuk. Tak? Teraz mamy 998. Powiedzmy ustawmy stan, no tu jest OK, tutaj mamy jedynie stan jakiś minusowy, weźmiemy też to na 606 sztuk, tu mamy wszędzie stany dodatnie, świetnie. No i tutaj mamy 4 zestawy, w którym ustawimy na ten moment stan 0. Zobaczymy, jak on się zmieni i ustawimy też cenę 0. Po stworzeniu zestawów fajnie by było, jeżeli się tu pojawi coś innego niż to 0. Ok. Drodzy, jeszcze włączę tutaj aplikację, która ułatwi Wam śledzenie ruchów myszy. Ok. Więc zabierzemy się teraz za konfigurację zestawów. Każdy zestaw, żeby został rozbity na poszczególne składniki, musi zostać wprowadzony do Sellpandera, czyli musimy wprowadzić SKU zestawu i SKU oraz ilości wszystkich jego składników. Sellpander działa na takiej zasadzie, że łączy się z Baselinkerem i pobiera z niego produkty. Dzieje się to co kilka, kilkanaście minut. No i w tej chwili jeszcze się nie zaciągnęła nazwa tego produktu, więc ja sobie skopiuję może tutaj ten początek i to będzie pierwsza oferta, którą tutaj stworzyłem, pierwszy zestaw. No i wklejamy Caputo, 1 kilo i tak dalej, i tak dalej.
Od razu zaciągnęło się z BaseLinkera poprawne SKU tego zestawu. Klikamy dodaj zestaw. Tutaj zostawiamy opcję zaznaczoną, że jest to zestaw statyczny i klikamy dodaj produkty. Nazwa produktu pierwszego, no to będzie mąka Caputo 1 kg. I tak, mamy Caputo. Musimy akurat tej mąki tutaj chyba, tak, to będzie ta mąka, jedna sztuka. I tutaj kolejny produkt. Mamy Caputo 0 na pizzę. To jest bardzo proste tak naprawdę. I klasika. No dobra, może być, to będzie w ten sposób. Tak naprawdę, no to nie jest istotne, ważne, żeby były trzy różne produkty. I teraz mamy drożdże. Tutaj zauważcie, że zaciąga się nam automatycznie pełna nazwa SKU z BaseLinkera, tak, poprawne, i cena, która jest aktualnie w BaseLinkerze. Zaciąga się ona do systemu. Ok, i co jeszcze? Jeszcze będą mąka Barilla. Nie Barilla, przepraszam. Makaron. Maka. Barilla. Ok. Nie wiem, szczerze mówiąc. Ok, nie mam być może produktu w tym testowym panelu, ale to nie jest istotne. Tak naprawdę możemy to zostawić w ten sposób. Wiemy, że to są 4 produkty. Kolejny zestaw to będzie 10 razy. Jest Caputo Classica 10, czyli 10 takich samych produktów. No i znowu dodaję Klasika. Ok, czyli Caputo, mąka może tak. Może być tak 0, 0 i tutaj zamiast jednej sztuki wpisujemy 10 i wtedy będziemy mieli zestaw, który się składa z 10 takich samych produktów. Koniec. Kolejny zestaw, który chcielibyśmy stworzyć, to zestaw mąka plus passata plus o, widzę, że tutaj jeszcze zerknę sobie na ten zestaw. Aha, czyli teoretycznie ja mam tutaj wszystkie te produkty w magazynie, ale dobra, nie jest to istotne. Gdybyśmy chcieli na przykład teraz poprawić sobie któryś z produktów, z którychś zestawów, to możemy kliknąć tutaj na liście produkty i mamy mąkę Caputo, mąkę Caputo. I jeszcze zobaczymy mąka. Tutaj będzie Aha, czyli tutaj ta mąka Barilla właśnie powinna pójść. Ok, mąka Barilla. I mamy tak stworzony zestaw tak jak został przez jego twórcę zaprojektowany początkowo. Ok, weźmy tutaj sobie Caputo Classica plus Passata plus drożdże. Dodajemy zestaw, dodajemy produkt Classica, czyli to będzie ta mąka typu 00 Caputo. Potem mamy passatę Mutti. Mutti przecier pomidorowy włoski i drożdże Caputo. Takie oto produkty, włoskie pyszne produkty, który sprzedaje jeden z moich klientów. I tutaj po jednej sztuce ceny sobie zaciągnęliśmy z PriceLinkera, niewiele się zastanawiając. I teraz mamy jeszcze jeden zestaw, który ma ukrytą funkcję. Ta funkcja jest oczywiście opisana w poradnikach, ale być może niewiele osób o niej wie. Chleb żytni 3 sztuki plus krakus gratis. To jest istotne, że to jest gratis. Dodajmy produkty. Ten chleb tutaj co prawda się nie zgadza z tym w zestawie, ale to jest nieistotne. Mamy 3 sztuki chleba. Chleb kosztuje 5 zł. I tutaj szynka Krakus. Ok, dodaj produkt. Jedna sztuka, ale jej cena to 1 grosz. Jeżeli tutaj wstawimy cenę 1 grosz, to niezależnie od tego, jaka jest cena zestawu, jakie będą ceny poszczególnych składników, ta pozycja zawsze będzie miała cenę 1 grosz, ponieważ będzie jako gratis traktowana, tak? I to jest taka ukryta funkcja. Jeżeli chcesz dodać gratis, to daj mu cenę 1 grosz, wtedy pojawi się 1 grosz na fakturze czy na paragonie, już jak będziesz wystawiał dokument. OK. I w tym momencie mamy już gotowe 4 zestawy. Zobaczymy, czy w tej chwili już się udało, żeby odświeżyły się ceny. Jeszcze w tej chwili nie ma odświeżonych cen. Musimy jeszcze chwilę poczekać. Tutaj możemy zrobić 100, 103 te chleby. OK.
<clears throat> Nie ma jeszcze w tej chwili tego pokazanego. Zaraz tutaj się ta cena i ilość powinny odświeżyć. Sprawdźmy sobie, czy na pewno tak. Mamy tutaj zaznaczone, więc zaraz to powinno się udać. Ok. I teraz tak naprawdę w momencie, kiedy ktoś zakupi jakiś zestaw, tworzymy zamówienie przykładowe i dodajemy produkt. Szukamy dowolnego produktu, zestaw, no powiedzmy ten zestaw tutaj, on będzie miał cenę 50 zł. To jest nieistotne, ponieważ cena będzie proporcjonalnie wzięta z tych poszczególnych produktów. I w momencie, kiedy zamówienie trafi do statusu rozbicie zestawów, tutaj widzimy, wywołuje się akcja. No i jak widzicie, mamy błąd wywołania i nie udało się tego zestawu rozbić. O. No i właśnie to jest idealny przykład na to, że to może nieraz chwilę potrwać. Nie jest to tak, że w dosłownie sekundkę to się stanie. Nieraz trwa to do kilkunastu sekund. No ale jeżeli jest to działanie w tle, no to raczej jest to niewidoczne dla pracowników. No i teraz zobaczcie, że każdy produkt otrzymał swoją miniaturę. Tak, czyli zmieniła się miniatura zestawu. Poszczególnych produktów mamy miniatury ustawione. Teraz cena jest proporcjonalna do tego, co jest w magazynie. Waty są zaciągnięte, wagi są zaciągnięte, czyli teraz ten zestaw ma odpowiednią wagę nawet. Także wszystko się zgadza z tym, co jest w magazynie. Nie mamy żadnych reszt. Tak samo jak jest 50 zł. Tak jak było 50 zł, tak już jest 50 zł. I zamówienie trafiło do statusu rozbite zestawy. No, wszystko pięknie zagrało. Zobaczmy jeszcze dodatkowe, zobaczmy zamówienia testowo, zróbmy sobie na pozostałe zestawy, ale osobno, tak żeby nam się nie pomieszały te produkty, a później stworzymy takie zamówienie na wszystkie produkty, żebyście zobaczyli, w jaki sposób rozbije się taki zamówienie z kilkoma zestawami, w których dodatkowo są te same produkty. To też jest bardzo ciekawe, w jaki sposób do tego dojdzie. Pokaż wszystkie produkty. No i tak, mieliśmy już ten.
Mieliśmy już ten trzeci, teraz ten drugi. Tutaj wrzucimy cenę może 26,74, żeby była ta cena taka niezbyt okrągła. I stworzymy jeszcze zamówienie na ostatni z zestawów, a potem jeszcze dodatkowo jedno stworzę, żeby pokazać, w jaki sposób działa system, jeżeli nie uda się poprawnie rozbić ceny. No i tutaj 20 zł za ten zestaw, czyli 3 sztuki chleba i szynka Krakus gratis. I ostatni przykład. Ostatnim przykładem będzie zamówienie, w którym mamy zestaw 10 sztuk, a jego cena będzie niepodzielna przez 10. No, wystarczy zrobić na przykład cenę 99 zł i 99 groszy. No nijak to się nie podzieli, tak? Jeszcze możemy nawet kalkulatorem sobie sprawdzić, czy nie blefuje przypadkiem. No, nijak się to nie podzieli, ponieważ mamy 9 tysięcznych grosza reszty. Ok. No i dodajemy taki zestaw. Mamy teraz 4 zestawy, 4 zamówienia z zestawami i przerzucamy je w BaseLinkerze wszystkie do statusu rozbicie zestawu. I tutaj możemy sobie tak odświeżać i będziemy widzieli właśnie, jak tutaj znikł jeden i dodał się do rozbitych zestawów. I po kolei te zestawy tutaj znikają. Jak widzicie, dosyć sprawnie to idzie naszemu systemowi. I teraz tak. Tutaj właśnie mamy ten przykład, kiedy cena była niepodzielna. Wyodrębnił się dodatkowy produkt, który zawiera w sobie resztę, tak? Czyli mamy 9 produktów za 9,99 i jeden z resztą 9 groszy. Tutaj mamy 3 chleby za 6,66, ponieważ cena była 20 zł, no to nie udało się tego podzielić równo pomiędzy trzy produkty i tutaj ten akurat gratis dostał 2 grosze, ale jak widzicie jest on jakby tutaj dostał resztę po prostu, tak? Gdybyśmy zrobili takie same zamówienie, to jeszcze wrócę może. Gdybyśmy zrobili takie samo zamówienie na ten chleb <clears throat> plus szynkę i to kosztowałoby 19,99.
czyli o grosz mniej, to zapewne tutaj ta cena gratisu byłaby 1 grosz. No, tutaj jeszcze bardziej się ta reszta pogubiła. Ok. No, nieraz tak bywa. W każdym razie, jak widzicie, gratis jest zdecydowanie tańszy. Dalej mamy zestaw, no to tak jak wcześniej, różne waty poszczególnych produktów, różne wagi i zdjęcia zaciągnięte. Wszystko poprawnie. No i tutaj 10 było mąk po 10 zł, tutaj nie ma żadnej reszty, a ten zestaw już omawialiśmy. Także w ten sposób działa SellPander, rozbija po prostu poszczególne produkty, zestawy na poszczególne produkty. Tutaj jeszcze się te ceny nie zaciągnęły. Ja może wrócę za chwilkę do Państwa, jak już się te ceny zaciągną. Ok, widzę, że tutaj ceny i stany już się ustawiły i teraz mamy tutaj stany zgodne z tym, ile jesteśmy w stanie danego produktu wysłać, a ceny są zgodne z sumą cen produktów w Sellpanderze. Możemy to zobaczyć na podstawie, przepraszam, w Baselinkerze, na podstawie tej szynki, że ona ma cenę 135, czyli zestaw ma 15 plus 120, tak? Gdyby tutaj cena była na przykład 0,01, no to ta cena by była niższa. Ok. W takim razie to wszystko, jeżeli chodzi o ten konkretny odcinek. W kolejnych będę przedstawiał kolejne możliwości systemu SellPander. Mam nadzieję, że wyjaśniłem tutaj już tak zupełnie, w jaki sposób tworzyć zestawy, w jaki sposób tutaj to będzie działało. Dzięki wielkie i do zobaczenia. Cześć!